Kocanka piaskowa ma działanie żółciotwórcze, żółciopędne i hepatoprotekcyjne. Co to oznacza? Oznacza to, że chroni naszą wątrobę, regeneruje ją i pomaga oczyszczać się jej z toksyn. A z jakich toksyn? Chociażby z toksyn bakterii, pasożytów, grzybów, metali ciężkich czy też innych substancji chemicznych, z którymi mamy styczność na co dzień. Dlatego warto wspierać wątrobę, pijąc chociażby napar z kocanki piaskowej, czy robiąc z niej ocet czy nalewkę. Pamiętajcie, że kocanka piaskowa w warunkach naturalnych jest pod ochroną, dlatego lepiej korzystać z tej uprawianej.
Przepis na napar i ocet z kocanki piaskowej. Łyżkę świeżych kwiatów kocanki zalej wrzątkiem i parz pod przykryciem dwadzieścia minut. Ocet. Przełóż świeże kwiaty kocanki do słoika, jedna trzecia objętości słoika, dodaj matkę octową z produkcji poprzedniego octu lub i cztery łyżki octu, na przykład jabłkowego. Całość zalej ostudzoną wodą z cukrem. Proporcje to cztery łyżki cukru na jeden litr wody. Mieszaj codziennie, pilnując, aby surowiec nie wystawał ponad powierzchnię wody. Przykryj ręcznikiem papierowym i zabezpiecz gumką recepturką. Po trzech, czterech tygodniach surowiec opadnie na dno, wtedy mieszać już nie trzeba, a na powierzchni octu pojawi się matka octowa. W opisie rolki przeczytasz, co robić dalej.